Cześć! Dzisiaj na wstępie też taki oderwany trochę od reszty rzeczywistości fragment, a to dlatego, że przemyślałem po raz kolejny swoje życie. No dobra, życie może nie, ale przemyślałem sprawę z tą rafinerią i stwierdziłem, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Ech, jednak kurczę, teraz widzę, że jeszcze zostało w niej paliwo. Już wcześniej wyłączyłem rurę, więc nowych zapasów nie będzie. A jednak jeszcze musimy chwilę poczekać, aż tutaj się wyczerpie zapas wewnętrzny. Więc po prostu zaraz wrócę do tego tematu. W międzyczasie trochę pogadamy. No tutaj paliwo jakoś się nieźle trzyma. Niestety miałem awarię i straciłem żółwia jednego. Nie wiem w jaki sposób. Moim zdaniem to coś się zbagowało z ComputerCraftem, bo ja się zalogowałem, wylogowałem. Wróć, najpierw się wylogowałem, potem się zalogowałem, a potem poszedłem sprawdzić, jak tam się moje żółwie mają i się okazało, że jeden zatrzymał się gdzieś w połowie drzewa, a ja myślałem, że po prostu nawalił mu program. Bo normalnie on powinien zjechać z tego drzewa, zejść w spokoju i wrócić do bazy i rozpocząć pętlę od zera. A on skubany error. No to aha, no dobra, no to odpalamy program. Ja odpalam drwala, a ten no such program. No to ja go patrzę, a ten kurczę tak, nie dość, że nie ma kilofa, kilof mu gdzieś odpadł, to jeszcze żadnych programów i nic co miał w środku, więc e, o co chodzi? Będę go musiał naprawić, póki co. E, tak będą wyglądały akurat te silniki. Te już pompują. Musiałem je założyć tak poza kamerą, bo niestety przycisnęło mnie odrobinę, gdyż zaczęły mi znikać znowu akumulatory w tempie straszliwym i stwierdziłem, że no nie wyrobię i po prostu założyłem. Te, jak widzieliście chwilę temu, już ładują. Te tutaj z drugiej strony są identycznie. Odpaliłem rozpalanie tego wysokociśnieniowego pieca, tak jak wspominałem, że zrobię to najpierw przy pomocy koksu i tutaj mam taką pośrednią skrzynkę, że w którymś momencie, kurczę, wiecie co, mm, coke, dużo tego mam, więc powiedzmy, no dwa tysiące <laughs> dwa tysiące jestem skłonny do tej skrzynki jeszcze tego koksu wpakować, tylko po to, żeby zaoszczędzić na węglu drzewnym, zwłaszcza że no węgiel drzewny, jakby nie patrzeć, odpalcie mi tą skrzynkę. No jest malutko, jeden przecinek sześć kafla versus sześć przecinek cztery kafla. To nie będzie dobry efekt w momencie, kiedy ten piec nie osiągnie tysiąca stopni. No więc yy, tak.
Jakby nie patrzeć, czysty zysk będzie dla mnie w momencie, kiedy na samym koksie rozpalę ten piec do tysiąca stopni, a dopiero potem będę go... E, o cholercia. Czy, co ja wyłączyłem? O, dobra. No niestety, kurczę, chyba się przeliczyłem. Gdzie jest mój upgrade? Upgrade. E, metal, normal chest to iron chest. Go, go, go. Okej. Mam nadzieję, że mi nie krasznie. Niczego. Dobra, przeżyło, czyli poprawili tego buga. Przynajmniej częściowo. No i dobra, i ten piecyk niech się buja, on się rozgrzewa. Tymczasem piecyk na biopaliwo już jest całkiem ciepły, pięćset stopni i w ogóle. Oczywiście to nie jest jeszcze koniec z tym piecami, bo całe pomieszczenie będę musiał y, odrobinę dokończyć, aczkolwiek już w tej chwili to, co tam leci, plus y, te kilka silników, które tu są, pozwalają na naładowanie tych baterii w takim całkiem niezłym tempie. No, docelowo oczywiście tam tych silników będzie chodziło więcej. Na wypadek jakbyśmy musieli odpalić kwary albo y, mój laserowy stół, albo coś takiego. Mm, a jak tam się ma rafineria? No, całkiem nieźle. Tak. No i co? I teraz tak będę czekał i się zastanawiał, co tu jeszcze zrobić. Jak widzicie, mam już dodatkowo w ekwipunku kolejną rafinerię i ogólnie tak, zgadza się, rozwiążę ten system trochę lepiej, będzie, dorzucę trzecią, będzie to trochę bardziej wydajnie, trochę wydajne, trochę lepiej będzie wyglądało. Jak również muszę przerobić odrobinę ten cały tutaj zbiornik na tą ropę po prawej stronie. U, karamba. Źle zrobiłem. Uj, niedobry karimiri. Dawać mi tą dźwignię. Ta dźwignia tu jest potrzebna. A zaraz, wróć. A może to sobie wypompuję samo. No tak, widzę. Cały czas leci. Dobra, zobaczymy. W międzyczasie tą rurę myślę, że już można rozmontować, bo w tej chwili z niej nie będziemy już tutaj korzystali na dole. Z dźwigni też. Yy, no ten Energy Conduit jeszcze musi zostać, ale no ta roponośna rurka już nam w tym miejscu nie będzie potrzebna. Jak to wygląda? No niestety, yy, niestety samo się nie wypompuje, czyli proszę bardzo, dźwignia będzie tu. Yy, owszem, owszem, rurka będzie w, w tym miejscu, podobnie jak w poprzednim, ale na razie musimy, nie, to nie będzie potrzebne. Mamy tak, Iron Tank Wall, ups.
Chociaż w sumie. <laughs> Tak, ta dźwignia i tak tu będzie. Potrzebujemy valve, czyli zawór. Valve. Tank. Nie mamy zaworu? Jak się robiło valve? Zaraz się okaże. Valve. Iron tank valve. Tego potrzebujemy jeden. Aj, kurde. Krata, krata, iron plate i dźwignia. No dobra. To więc spokojnie, nic się nie stało. W międzyczasie rafinerie się odpompują. Mamy tak, cztery. Cztery mamy. Dźwignia na pewno również będzie. Tak. Oraz będzie, będą kraty. No, wszystkiego ci u nas dostatek. Kraftowaliśmy to na potęgę, bez sensu. Teraz te wszystkie surowce nam tutaj będą leżeć i udawać, że coś robią. No i mamy cztery. O trzy za dużo, o trzy więcej, nie za dużo, niż nam będzie potrzebne, ale co tam. Teraz możemy zmodyfikować ten zbiornik. Spokojnie, zawartość zniknęła, ale nie na długo. I teraz o, mamy oto tutaj zawór i on będzie w tym miejscu. Czy na pewno go ja go chcę w tym miejscu? Tak, chcę go w tym miejscu, bo to, to wszystko jest zaplanowane z premedytacją chwilę temu. Tutaj możemy już podłączyć rurę roponośną, która to rura będzie trafiała tu. Jeden w górę. I widzę, będziemy musieli trochę zmienić pochodnie. I jak tam się ma rafineria? Już ostatnia prosta. No, go, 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 go. Oho. Dobra, zaczynają się problemy, problemy w renderowaniu, czyli już jest puste. Dobra, czyli to wszystko możemy w tej chwili rozebrać. I to się rozbija. To się rozbija, to się rozbiera. Tak, tak. To jest Buildcraft. Też można rozbić. Nawet kilofem uj zrobiliśmy dziurę straszną, strasznie wielką. Z drugiej strony również. To się zdejmuje. Nie przejmujcie się tą demolką. My to za chwilkę cofniemy. Wszystko jest pod kontrolą. A to dlatego, że ja tutaj tak wykombinowałem, że odrobinę zmienię troszkę, tak minimalnie, wygląd tego. Mianowicie, no, jako że wyglądało tak, jak wyglądało, wyglądało słabo. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze, poprzednim razem wszyscy się spodziewali czegoś znacznie lepszego, a wyszło takie, kurczę, nie wiadomo co. Więc w tej chwili nie pozostaje mi nic innego, tylko zrobić, żeby... O, nie, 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 ta rura była potrzebna. Żeby to wyglądało lepiej.
O. I teraz rura będzie szła w taki oto sposób. Na pewno. Nie, będzie schodziła tutaj na dół. Tak. Dlaczego, dlaczego ja po prostu nie mogłem tego wykombinować chwilę... No dobra, dźwignia tańsza. Dlaczego tego nie mogłem wykombinować chwilę wcześniej? Wtedy nie byłoby problemu. W tym odcinku mógłbym zająć się czymś konstruktywnym dla odmiany. Ale spokojnie, to najwyżej będą szybkie, szybkie wycinki i się wtedy zajmiemy czymś lepszym. Tak? Tak? Ok. I w tej chwili możemy ustawiać... Yy, aj. Znowu źle. Gdzie jest mój klucz? Zagadałem się. Zagadałem się i teraz robimy taki numer. Ja tutaj poproszę. Hmm. Dobra, nie. Ten marmur nie jest nam potrzebny w tym miejscu. To wszystko dlatego, że zmieniam zdanie co trzydzieści sekund. W tym miejscu potrzebujemy Iron Tank Wall, ale w tym przypadku nie będziemy tutaj tworzyli żadnego zbiornika. Po prostu użyjemy tych ścianek jako no, taka ozdobna, ozdobna atrakcja. I teraz moment, bo to jeszcze trzeba tak pociągnąć, bo w tym miejscu będzie, no wychodź, hop, hop, wychodź, bo w tym miejscu będzie znajdowało się, będą znajdowały się te trzy rafinerie, prawda? I kwestia jest taka, że ja je teraz muszę, czyli tak, to idzie papa, bo gdzieś muszą się znaleźć dźwignie, które będą włączały te zawory, <laughs> prawda? I ogólnie muszą się one znaleźć w takim miejscu, żeby to wyglądało dobrze, czyli zrobimy tak, tak. Teraz dajcie nam nasze za mało dźwigni, tak, mamy lever, bo jedna dźwignia gdzieś nam tam przepadła. Jasne, jak szaleć to szaleć, weźmy wszystkie. I umieszczamy je teraz tu. Tak. Możemy je od razu włączyć. Hop, hop, hop. Następnie tu możemy wszystko zamurować w ten oto sposób. Tutaj podłączamy, zaraz weźmiemy, będziemy musieli pobrać kolejne liquiducty do trzech właśnie rafinerii tą rurę, a, bo będziemy oszczędzać, jasne, czemu nie? Zawsze do dwie rury jesteśmy do przodu. I oczywiście również tutaj T. O, tank. Taki tank. I teraz tylko i wyłącznie pozostaje nam zasilić to przy pomocy Redstone Energy Conduitów, z którymi trzeba już w tej chwili zrobić taki troszkę odrobinę inny myk. Mianowicie obecnie ten Redstone Energy Cell, tak, będzie znajdował się tu. Będzie znajdował się tu, lampa będzie znajdowała się tu i tutaj również będzie znajdowała się dźwignia, która będzie ją włączać. Mm, nie, znowu zmieniłem zdanie. Za wysoko. <laughs> Za wysoko jak dla mnie. Chodź tu. Redstone Energy. Aj, karamba. Nie, no musi tam być, musi tam być yy, z takiego powodu, że po prostu Energy Conduit yy, musi mieć zakręt jeden dodatkowy, aby móc yy, opuszczać, żeby energia mogła opuszczać tą kostkę. O, czyli o, musimy zrobić tak, bo gdybym, gdybym zrobił to tutaj przylegające, to mogłyby być po prostu problemy yy, takie, że no, wiecie co, mam lepszy pomysł. Redstone, please. Redstone. Jedna sztuka redstone'a. Du, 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 du. U, jak dawno tego nie używaliśmy, co? <laughs> Dobra, teraz dźwignia. Tak, redstone signal. Yy, ładowanie na enabled high. High znaczy się. I teraz musimy połączyć ostatni tutaj energy conduit yy, na górę. I jeszcze w międzyczasie tylko poprawmy sobie. O, tak, żeby ładnie wyglądało. Tada! I już wszystko działa. Yy, jeszcze tylko będziemy musieli zwiększyć trochę output, yy, czytaj wyjściową energię do trzydziestu Minecraft Joule. Ilu? I już możemy zaczynać. I niech się kręci. E, o, i niech się kręci rafineria. Tym razem potrójna, tym razem ładniejsza. I tym razem jeszcze zrobimy, wiecie, a kurczę, no właśnie. Tank. Gauge? Nie mam? Gau. O, karamba, nie będę miał szybki. No dobra, trudno, to zrobimy po prostu taki myk, że będziemy udawali, że o, jest zbiornik, zbiornik. <laughs> W cudzysłowie, a szybę tutaj w to miejsce wstawimy dopiero za chwilę. No. Hm. Może, może kurczę, jeszcze coś tutaj odrobinę zmienić w tym, bo to tak dziwnie wygląda. Hmm. Chodź tu.
O. Hmm. Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Coś tu trzeba wykombinować jeszcze, ale niespecjalnie jest, jest co z tym zrobić, bo jeżeli wsadzę tego Energy Cube'a w to miejsce, tak, no dobra, przeprowadźmy mały eksperyment, to zdemontujmy, to również. Mm, tak. I w tym miejscu umieścimy Redstone Energy Cell. Prawda? No właśnie. I ona teraz ma, no, właśnie ma taki problem, że ona nie do końca chce akceptować te wszystkie, mm, te wszystkie połączenia. No jakbyśmy to podnieśli wyżej. Czyli Redstone Energy Cell tu. Następnie Redstone Energy Conduit tutaj ustawiony na, ups, kliknąłem kucając, ustawiony na opuszczanie i yy, ojej, tak, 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 dobra, to ma ręce i nogi, wbrew pozorom, jednak je, pojawia się dodatkowy problem. Miano, mm, nie, jeszcze inaczej. <laughs> Ale to musimy znowu ją zdjąć. Tak. Teraz weźmiemy Redstone Wire. Redstone Alloy Wire. Wystarczy tyle. Tutaj będzie znajdowała się lampa, która będzie włączała cały ten przybytek. I ogólnie jej stąd już nie będziemy ruszać. Tak? Tak, gdzie jest mój wire? Gdzie jest mój wire? Teraz zrobimy tak. Tutaj pociągniemy kabel w, w to miejsce. Hmm. Dawać mi to. Kurczę, kombinuję, żeby to włączyć i żeby działało. Teraz potrzebujemy tak. Blisko, blisko zrobimy mniej więcej tak, ale yy, ta kostka... A, chodź tu. <laughs> jednak, jednak się nie opędzimy. To musimy sobie wyłączyć wszystko. Tak, to tu wraca zatyczka, żeby nic nie było widać. A tutaj będzie Energy Conduit i będzie on szedł pionowo do góry. Teraz dwa, jeszcze zabrakło nam Energy. No chodź.
Tak, zabrakło nam jednego. Właściwie, ej, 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 właściwie dwóch. Mm. Czyli jeszcze inaczej. <laughs> Tej rury tu nie będzie. Ta kostka tu będzie, ale nie w ten sposób. Czyli tak, to musimy stąd zabrać, bo nam przeszkadza. To też. Tutaj będzie znajdował się Redstone Energy Conduit. Tutaj będzie znajdowała się kostka. Ten conduit, tamten, o, tu będzie ustawiony na y, żółty, tak, żeby mógł napędzać normalnie to wszystko. Tak, zgadza się, ok. Ta kostka będzie tutaj zasilana od tyłu. Teraz możemy już dokończyć cały ten zbiornik, w cudzysłowie. Powiedzmy. Tak, tak, jak to wygląda z tej strony. Ok. No, trzyma. Trzyma poziom. Mm, powiedzmy. Można by to trochę odrobinę lepiej zrobić w tej chwili. I wiecie co, ja to zrobię. Ale ogólnie tak, ta rura pójdzie pod spód, tak jak była. Będzie wychodziła ze spodu i będzie trafiała tutaj również w górę w tym miejscu. No, ale w międzyczasie chodźmy, odpalmy ten cały mechanizm. Bo teraz potrzebujemy zamontować jeszcze no, tutaj. <laughs> Oj, wpadłem bez sensu w dziurę. Tutaj będzie znajdował się mechanizm odpalający ten oto właśnie blok Energy Cube. O. I już wszystko będzie działać. Wszystko pięknie, ładnie. Teraz możemy sobie przetestować. Enabled high. Buduje się. Idzie. A, tu nie mam w tych, tych. Ropy. Mm, wiadro. Bucket. Tu, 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 tu. Dobra, jedna ropa. Odpalamy. Tak. Hmm, coś jeszcze jest nie tak. Czyżby tamta kostka nie dostarczała energii? Teraz to muszę sprawdzić. Dobra, powiedzmy, mamy oil, mamy ropę. Tak. Tu jest wszystko. Ta kostka jest na żółto. Ok. Czyli dobra, jeszcze raz, tak. E, ups. Hmm. Hmm.
Nie, tu będzie szkło. Musi być symetrycznie. Mm, dobra, chodźmy jeszcze raz zobaczyć na górę. Kręci się? Nie kręci się. Czemu się nie kręci? Zaraz wracam. Po krótkim namyśle myślę, że wiem, co się stało. To jest jakiś problem z tym, że y, redstone'owy kabel z Red Powera najwyraźniej nie, mm, nie chce współpracować z, y, no, z blokami w ogóle i wtedy nie jest to odczytywane jako sygnał wysoki, tylko jako sygnał niski, czyli kurczę, najwyraźniej sygnał przy pomocy redstone'owej ścieżki jest traktowany jako sygnał niski i y, zaimprowizowałem tutaj takie y, oto obejście, czyli y, pochodnia w jednym miejscu, pochodnia w drugim miejscu i w tym momencie, kiedy świeci się lampka, ta pochodnia przekazuje moc do tego energy cela i on to przekazuje sobie dalej i się kręci. No, czyli wszystko na razie działa. Teraz możemy szybciutko tak, tutaj dokończymy wszystko w momencie, kiedy ta ropa zniknie z rury. Nie wcześniej, czyli będziemy potrzebowali liquiductów, ale liquiducty mamy. Iron, ta Iron Tank Gauge, tak? Czyli tak. Iron Tank Gauge. I to są płyty i glass pane. Tak? Mm, ciekawe. Chyba, chyba zmienili recepturę. Dałbym głowę, że ona kiedyś była trochę odrobinę inna. No ale co nam to... Nas to nie urządza w żaden sposób. E, dobra, lecimy. Tak, tak, tak. Iron Tank Gauge. Tadam. dwadzieścia osiem. Na razie więcej nam nie potrzeba. Za chwilkę sobie, jeśli będziemy potrzebowali, to zrobimy. Teraz jeszcze potrzebujemy dodatkowo kilka sztuk tych normalnych, normalnych ścianek. Tak, które będą po prostu no, robiły za nic innego, tylko ładne, dobre wrażenie. I teraz odkładamy to. Bierzemy szybę, która to szyba będzie, o, będzie wyglądała tak. No tutaj niestety dużo nie zrobimy, ale tak, zdecydowanie wygląda lepiej niż wyglądało chwilę temu. Tą rurę już możemy zdemontować. Również od razu zdemontujemy ten zawór, bo on już w tym miejscu na razie nie będzie potrzebny. Tę rurę również i wracamy z powrotem pod ziemię, <laughs> do kopalni i, i chodź tu. Teraz potrzebujemy znowu liquid. Ups. Mm. Połączyło się. To nie jest dobrze. To trzeba zabrać. Tak. Czyli w tym miejscu możemy mieć problem niewielki.
Wy-, wygramol-, musimy się wygramolić. Eee, what the hell? A, kolejna komplikacja. Okazuje się, że te iron, iron tank, iron tank, tak, nie przekazują mocy do, do rur. Ciekawe. Kto wie, może wtedy był podobny problem. Czyli no znowu musimy zaimprowizować. I nie, i zrobimy to, chciałem powiedzieć z tamtej strony, ale przypomniało mi się, że tam musi być rura. Mm. No dobra, coś... Kurczę, same problemy, no. Same problemy. Mm, czyli, nie, nie, dobra, zrobimy to z tej strony. Zrobimy to tak, um, odrobinę sprytniej. Czyli tutaj pociągniemy, o, tutaj pociągniemy cegły, które na pewno działają. Damy im, czytaj rurom z paliwem tego kopa. Następnie tutaj od frontu pociągniemy te standardowe, które tutaj były wcześniej, a na dole damy taki motyw, żeby to wyglądało ładnie. O. Tak, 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 tak. Tutaj dziękuję. A niestety ten liquiduct, który będzie z ropą, będzie musiał być w tym miejscu. O. I w tym miejscu będzie schodził z powrotem na dół. <laughs> I niestety znowu tu. E, u, skończyły się liquiducty. Mm, tak, tak, dźwignia. Pompuj. Mhm. Liquiduct. Mamy tu. Tak, połączył się z tym. Połączył się z tym. Wypuśćcie mnie z tej dziury. Tadam. No i teraz pomyślę, jak stąd wyjść. Znowu. Ale w tej chwili już wszystko jest gotowe. Myślę, że nic więcej tutaj nie będę potrzebował robić. Może kwestia z tym zaworem taka... Hmm, przydałoby się jeszcze wyciągnąć gdzieś taką, ja wiem, linię. Chociaż nie, rafineria jest włączana, wyłączana. Niech się kręci, wygląda dobrze. Tam z tyłu mało kto będzie zaglądał. No cóż, trochę szkoda, że te Iron Tank Gauge nie przewodzą prądu. Ja mogę popatrzeć, czy na przykład y, zawory przewodzą, bo kto wie, może, może. Tu, tu, tu. No, tak czy inaczej, tak czy inaczej w tej chwili cholerny portal. Wygląda to nieźle.
What? A, pewnie jakiś klocek. No i taką będę miał rafinerię od dzisiaj. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Co prawda nie spodziewałem się, że dwa odcinki na tą rafinerię będę musiał poświęcić, ale trudno, tak wyszło. Na pewno czas, który tutaj na nią poświęciłem, nie jest czasem straconym. Nauczyliśmy się czegoś nowego. <laughs> Na pewno wcześniej tego żeśmy nie wiedzieli. I jak na razie jest nieźle. Jak tam poziom ropy? Max, czyli tamta studnia jeszcze ciągle działa. Poziom paliwa rośnie, poziom biopaliwa, aha, żółw, który ładuje sadzonki, się najwyraźniej rozpętlił, czyli pewnie tak, golem. Chyba będę go musiał również jeszcze trochę podprogramować odrobinę. No, bo, no, bo, bo muszę pamiętać po prostu, że on tu działa. Szkoda, szkoda, że jeszcze do tej pory nie naprawili tego problemu z sadzonkami. Tak czy inaczej, piece się rozpalają. Na razie obydwa. Jak to będzie wyglądało dalej, nie wiem. Zobaczymy w kolejnym odcinku sześciennej Technomaterii. Cześć!